W końcu, po wielu latach, opracowałem plan idealny. Od dziś możesz zdobyć każdą dziewczynę, jaką tylko sobie wymarzysz. Wystarczy, że będziesz trzymał się ściśle następujących punktów. Śledzisz ją. Gdy wiesz już, gdzie mieszka, czekasz, aż nastanie 21:37 i będzie ciemno. Czekasz, aż w jej domu zgasną wszystkie światła. Włamujesz się. Podchodzisz do jej łóżka, gdy śpi. Uderzasz ją tępym narzędziem w główkę. Z dwóch powodów. Pierwszy, dla pewności, że nagle się nie obudzi. O drugim powiem później. Nakładasz jej pierścionek zaręczynowy na palec. Wyciągasz z torby swoje rzeczy do jej szafek. Na biurku stawiasz swoje zdjęcie w ramce. Kładziesz się spać obok. Rano budzicie się. Ona nie wie, kim jesteś.
Halo, kim ty jesteś?
Robi awanturę.
Won mi stąd!
Mówisz jej: przecież jesteśmy parą. Wczoraj ci się oświadczyłem.
I chyba cię pojem, czego takiego nie pamiętam.
Powiedziałaś tak. Pokazujesz jej guzo na czole. To ten drugi powód. I mówisz, uderzyłaś się przed snem w szafkę i pewnie straciłaś pamięć. Powinna już uwierzyć. Jeśli jednak dalej nie wierzy, pokazujesz jej swoje ubrania w jej szafkach jako dowód, że mieszkacie razem. Na koniec pokazujesz jej swoje zdjęcie na biurku i mówisz, że to był prezent na waszą drugą rocznicę. Nie ma wyboru. Musi ci uwierzyć. Przecież nikt nie byłby tak pojebany, żeby odjebać taką akcję. Ale ty byłeś. Żyjcie długo i szczęśliwie. Masz żonę. Profit.